Cześć! Przygotowałem dla Ciebie omówienie trzech najważniejszych wiadomości ze świata ochrony danych osobowych, które mogą mieć istotny wpływ na Twoją firmę czy organizację. Oprócz podstawowych informacji na temat każdej aktualności, opowiem Ci też o kluczowych wnioskach, jakie powinieneś czy powinnaś z nich wyciągnąć. No a czego dowiesz się z RODO aktualności z pierwszej połowy marca 2022 roku? Dajesz dostęp swoim pracownikom albo współpracownikom do PUE ZUS? Uważaj, możesz potencjalnie narazić się na karę finansową od Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Czy zawsze to administrator danych poniesie odpowiedzialność za naruszenie RODO? Czyli słów kilka o powodach uchylenia przez WSA kary finansowej nałożonej przez UODO na Cyfrowy Polsat. No i wreszcie na kogo i za co Urząd Ochrony Danych Osobowych nałożył rekordową karę finansową. W skrócie, chcesz być na bieżąco z ochroną danych osobowych? No to czas na RODO. Przechodzimy do omówienia pierwszej RODO aktualności. Kolejna kara finansowa nałożona przez Urząd Ochrony Danych Osobowych na instytucję finansową. Tym razem ukarany został Santander Bank Polska. Czy nas, zwykłych ludzi niezwiązanych w żaden sposób z tym bankiem, powinna zainteresować ta kara, to naruszenie? No, zdecydowanie tak. Czy jeżeli jestem klientem Santander Banku, to mam powody do obaw? Spokojnie. Mimo że decyzja dotyczy banku, to nie wiąże się z wyciekiem czy naruszeniem bezpieczeństwa danych klientów, ale może być ona przestrogą dla każdego pracodawcy. Już wyjaśniam, o co w ogóle chodzi. Powodem decyzji UODO było naruszenie przez bank przepisów RODO, które polegało m.in. na, uwaga, teraz będzie kilka zwrotów z języka prawnego, niezawiadomieniu bez zbędnej zwłoki osób, których dane dotyczą o zdarzeniu. O, robi się ciekawie. No dobrze, ale chcesz się pewnie dowiedzieć, co to za zdarzenie konkretnie miało miejsce. Otóż chodzi o to, że w czasie pracy w Santander jeden z pracowników w związku z wykonywaniem swoich zadań służbowych miał dostęp do platformy usług elektronicznych Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, w skrócie PUE ZUS. A cóż w tym złego, zapytasz? Nic, odpowiem. Pewnie pracował w HR-ach czy innych zasobach ludzkich, to nic niezwykłego w tym, że miał dostęp do tej platformy. Gdzie w takim razie jest haczyk? Ano problem polega na tym, że dostępu do PUE ZUS nie odebrano temu pracownikowi wraz z zakończeniem współpracy. Co ciekawe, to sam bank zgłosił do UODO naruszenie ochrony danych osobowych po tym, jak tylko stwierdził, że były już pracownik nadal posiada nieuprawniony dostęp do profilu płatnika w ZUS.
W efekcie były pracownik nadal miał możliwość przeglądania znajdujących się na profilu płatnika danych pracowników banku. I co ciekawe, z tej możliwości skorzystał kilkukrotnie. A uwierz mi na słowo, zakres danych w PUE ZUS jest imponujący. Szczególnie dla osoby o nieznanych i niesłużbowych intencjach. Na platformie widoczne są m.in. PESEL wraz z imionami i nazwiskami, adresami zamieszkania i pobytu, czy informacje o zwolnieniach lekarskich. No a jakie to negatywne skutki mogą chociażby hipotetycznie wiązać się z posiadaniem tak szerokiego zakresu danych, a na przykład wzięcie w parabanku kredytu na nazwisko pracownika, albo uzyskanie dostępu do korzystania ze świadczeń opieki zdrowotnej, albo uzyskanie wglądu do danych o stanie zdrowia. I teraz, co jest bardzo ważne, w decyzji UODO i co w efekcie spowodowało nałożenie kary, bank nie zawiadomił o stwierdzonym naruszeniu swoich pracowników, czyli osób, których dane mogły zostać wykorzystane w sposób bezprawny. Takie zawiadomienie według UODO było w tej sytuacji obowiązkowe, ponieważ dane, które wyciekły, mogłyby spowodować, cytuję RODO, wysokie ryzyko naruszenia praw lub wolności osób fizycznych. A w takich sytuacjach obowiązkiem administratora danych jest poinformować osoby, których dane dotyczą, o całym incydencie. No i ciężko się z taką argumentacją UODO nie zgodzić. No a co było dalej? UODO nałożył na bank karę finansową. UODO nakazał też zawiadomić o incydencie wszystkich pracowników banku, którzy byli zatrudnieni w okresie, w którym były pracownik banku posiadał nieuprawniony dostęp do danych. W zawiadomieniu bank musi wskazać też potencjalne konsekwencje związane z incydentem. No dobrze, ale jakie wnioski z tej kary możesz wyciągnąć Ty i Twoja organizacja? Wniosek numer 1. Ta decyzja urzędu powinna wszystkim pracodawcom otworzyć oczy na to, jak ważna jest kontrola dostępu do danych w systemach informatycznych i że ważne jest nie tylko nadawanie uprawnień do systemów, ale ich sprawne i efektywne odbieranie. Dlatego od razu po zakończeniu tego wideo wykonaj bardzo, bardzo ważne działanie. Sprawdź, kto aktualnie ma dostęp do PUE ZUS w Twojej firmie czy organizacji. Jeżeli będzie tam jakikolwiek były pracownik albo osoba, która z jakiegoś powodu takiego dostępu mieć nie powinna, natychmiast ten dostęp odbierz. Taka sytuacja bez wątpienia byłaby naruszeniem RODO, dlatego powinieneś czy powinnaś oczywiście tym incydentem odpowiednio zarządzić. No a co jeżeli nie masz w swojej firmie czy organizacji dedykowanego działu kadr, płac i księgowości, a wszystkie te obszary outsourcujesz na zewnątrz? Koniecznie poinformuj swoje zewnętrzne biuro księgowo-kadrowo-płacowe O tej karze. Możesz nawet wysłać im link do tego wideo. Powinni niezwłocznie sprawdzić, czy dostępy, za pomocą których ich pracownicy uzyskują dostęp do PUE ZUS, są na pewno, na pewno aktualne. Pamiętaj, żeby w podobny sposób sprawdzać też dostępy do innych systemów IT. Polecam Ci też opracować i wdrożyć procedurę cyklicznych przeglądów uprawnień dostępu do systemów IT. Na pewno nie zaszkodzi też dodanie do checklisty na tak zwanej obiegówce właśnie sprawdzenia, czy odchodzący od nas pracownik ma aktualnie dostęp do PUE ZUS. No a jaki jest wniosek numer 2? Super ważne jest, żeby w przypadku wystąpienia incydentu RODO działać szybko i skutecznie. No i żeby nie zapomnieć o żadnym z obowiązków, jakie RODO nakłada na administratora. Nie tylko o obowiązku zgłaszania naruszenia do UODO, ale też o obowiązku poinformowania osób, których dane padły ofiarą incydentu. W tym konkretnym przypadku brak zawiadomienia o naruszeniu, czyli brak swego rodzaju alarmu dla osób, których dane wyciekły, został oszacowany przez UODO na kwotę ponad 500 000 złotych. O tym, w jaki sposób postępować z naruszeniami ochrony danych osobowych, kiedy je zgłaszać do UODO i kiedy informować osoby, których dane dotyczą, pisaliśmy na naszym blogu, a link do artykułu, no i do decyzji UODO znajdziesz oczywiście na dole w opisie odcinka. Druga z RODO aktualności też pozostawia nas w temacie informowania osób, których dane dotyczą, o naruszeniu. Ale nie dlatego wybrałem dla Ciebie tego newsa. Ten temat ma jeszcze jedno dno, takie dodatkowe, ukryte. Ale po kolei. Na pewno pamiętasz sprawę cyfrowego Polsatu. Swego czasu było o niej głośno, bo w kwietniu 2021 UODO nałożył na tę spółkę karę finansową w wysokości ponad 1 miliona złotych. Organ uznał, że Cyfrowy Polsat nie wdrożył odpowiednich środków technicznych i organizacyjnych przy współpracy z zewnętrzną firmą kurierską. Jako dygresję, chociaż istotną, dodam, że z tą firmą została podpisana umowa powierzenia przetwarzania danych osobowych. Nowym subskrybentom przypomnę, że to taka specjalna umowa, która w dużym skrócie sprawia, że przekazanie danych osobowych podwykonawcy jest zgodne z prawem. Ale wracając do meritum. Efektem braku wspomnianych odpowiednich środków technicznych i organizacyjnych były częste naruszenia po stronie firmy kurierskiej. Na przykład duże opóźnienia w dostarczaniu przesyłek, dostarczanie przesyłek do niewłaściwych odbiorców czy gubienie korespondencji zawierających naturalnie dane osobowe.
Parafrazując klasyka, nie mam pańskiej przesyłki.
I co pan nam zrobi?
Cyfrowy Polsat po otrzymaniu informacji o naruszeniach dopełniał rodowskich formalności, czyli zgłaszał je do UODO i powiadamiał osoby, których dotyczyło naruszenie. A jak wiesz już doskonale z poprzedniego newsa, niezwłoczne informowanie o incydencie osób, których dane dotyczą, jest super ważne. No i teraz zaczyna się najciekawsza część tej historii. Decyzja UODO o nałożeniu kary została skierowana przez Cyfrowy Polsat do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie. A WSA właśnie tę decyzję uchylił. Dlaczego? Zapytasz. Głównym powodem uchylenia decyzji UODO było przyjęcie przez urząd założenia, że firma kurierska jest procesorem danych, a Cyfrowy Polsat pozostaje ich administratorem. Tu słowa wyjaśnienia. Administrator w tej sprawie, czyli Cyfrowy Polsat, to podmiot decydujący o celach i środkach, sposobach przetwarzania danych. Natomiast procesor, czy mówiąc językiem RODO, podmiot przetwarzający, przetwarza dane, ale tylko na zlecenie i w imieniu administratora. Mamy bardzo fajny poradnik na ten temat na naszym kanale. Link znajdziesz oczywiście na dole w opisie odcinka. No dobrze, była zawarta umowa powierzenia pomiędzy obiema stronami, więc w czym problem? Uwaga! Nawet najlepsza umowa powierzenia musi być zgodna z prawem i prawidłowo opisywać stan faktyczny. A mamy przepisy prawa pocztowego, w myśl których,
Ludzie, zejdźcie z drogi, bo listonosz jedzie.
skup się jeszcze proszę na chwilkę, w myśl przepisów prawa pocztowego, jeżeli usługa świadczona przez firmę kurierską polega wyłącznie na dostarczeniu przesyłki do odbiorcy, a firmie tej przysługuje status operatora pocztowego, to ta firma ma status administratora. No i tutaj pojawiają się wątpliwości w analizowanej sprawie. Kto zawinił? Administrator, czy może procesor? I kto w ogóle jest kim? Kto tutaj jest administratorem? Kto jest procesorem? A może mamy dwóch administratorów zupełnie od siebie niezależnych. No więc kto powinien ponieść w końcu finalną odpowiedzialność? No i jaka jest rola firmy kurierskiej, a jaka jest rola cyfrowego Polsatu? Odpowiedzi na dziś brak. Zgodnie z wyrokiem UODO ma przeanalizować rolę, w jakiej występuje firma kurierska, bo dopiero to pozwoli na stwierdzenie, kto finalnie powinien ponieść odpowiedzialność za naruszenie przepisów RODO. Zwróć uwagę, jak czujne muszą być firmy przetwarzające dane i jak wiele w tym obszarze jest niewiadomych i potencjalnych pułapek. Nawet fakt zawarcia umowy powierzenia przetwarzania danych, tak jak w tej sprawie, nie przesądza jednoznacznie, że proces ten został właściwie oceniony i że relacja, na której opiera się przekazywanie danych, została właściwie zidentyfikowana. Korzystajcie z pomocy doświadczonych specjalistów, analizujcie całokształt procesów i przepisów. No a my w sprawie cyfrowego Polsatu czekamy na ciąg dalszy.
Uff, intensywnie dzisiaj, no to czas na podgrzanie atmosfery. Co powiesz na rekordową karę nałożoną przez UODO? Niechlubny rekord ustanowiła firma Fortum Marketing and Sales Polska, która otrzymała karę w wysokości prawie 5 milionów złotych. Za co? Zapytasz. Odpowiem krótko. Za niewdrożenie odpowiednich, słowo klucz, środków technicznych i organizacyjnych, naruszenie zasady privacy by design, korzystanie z usług podmiotów przetwarzających nie zapewniających gwarancji wdrożenia odpowiednich, znowu słowo klucz, zabezpieczeń. Jak pewnie pamiętasz z poprzedniego newsa, chodzi tutaj o podmioty świadczące usługi na nasze zlecenie. No i kilka innych przewinień też znalazło się na tej liście. Ale po kolei. Na czym konkretnie polegało to naruszenie? No, możesz się zaskoczyć, na braku troski. Tak, dobrze słyszysz? Prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych stwierdził w decyzji, że, parafrazując, Fortum nie zadbało wystarczająco o dane klientów, a konkretnie spółka nie wdrożyła odpowiednich środków technicznych i organizacyjnych, które zapewniałyby bezpieczeństwo danym osobowym. No i teraz prosto z mostu, co się stało? Po pierwsze, doszło do naruszenia poufności danych. Otóż nieuprawnione osoby skopiowały dane klientów Fortum i to w, uwaga, imponującym zakresie. Imię, nazwisko, adres zamieszkania, adres pobytu, numer PESEL, informacje o dokumencie tożsamości, adres e-mail, numer telefonu, numer i adres punktu poboru prądu, dane dotyczące umowy, np. data i numer umowy, rodzaj paliwa czy numer licznika. Jak do tego doszło? Stało się to w momencie wprowadzania zmiany w środowisku teleinformatycznym. A przyczyną całego zamieszania było to, że serwer, na którym znajdowały się dane, nie miał odpowiednio skonfigurowanych zabezpieczeń. Jesteś ciekaw, ilu osób dotyczyło to naruszenie? Bagatela 137 314 osób. Co jest tutaj jeszcze ważne? Fortum nie sprawdziło wystarczająco podmiotu przetwarzającego odpowiadającego za wdrażanie tychże zabezpieczeń. Umowa z podwykonawcą co prawda precyzowała, że przed przystąpieniem do prac przekazywane dane zostaną spseudonimizowane, ale nikt tego nie sprawdził. Podobnie jak nikt nie sprawdził przestrzegania przez podwykonawcę innych obowiązków w zakresie bezpieczeństwa danych. Ważny wniosek wynikający z tej decyzji dla Ciebie. Jeśli korzystasz z usług zewnętrznego dostawcy i dajesz mu dostęp do danych osobowych, to sprawdź, czy podmiot ten przestrzega ustalonych zasad. Sprawdź, czy wdrożył wymagane przez Ciebie procedury. I najlepiej sprawdź to jeszcze przed rozpoczęciem realizacji usługi.
A po każdym takim sprawdzeniu niech pozostanie dla Ciebie udokumentowany ślad. A dlaczego to takie ważne? Przecież nawiązujesz współpracę ze specjalistą, no to chyba oczywiste, że będzie gwarantował bezpieczeństwo danych pochodzących z Twojej organizacji. Uwaga! Pamiętaj o tym, że nawet outsourcując usługi, w ramach których przekazujesz dostęp do danych, nie przestajesz za te dane odpowiadać. Przechodzimy wreszcie do ostatniego, trzeciego wniosku. Nie bez winy i kary pozostał w tym wypadku także sam podwykonawca usługi. Ba, powiedziałbym, oliwa sprawiedliwa. Tą samą decyzją został ukarany również podwykonawca, czyli w tym wypadku firma Pika Spółka z o.o. UODO nałożył na tę firmę karę w wysokości 250 tysięcy złotych. Sama kara została nałożona za, cytuję, nieodpowiednie zabezpieczenie danych osobowych. Dlatego pamiętaj, dbaj o właściwy dobór podmiotów, którym powierzasz dane osobowe. Regularnie sprawdzaj poziom wdrożenia RODO w tych organizacjach. Kontroluj, nie kupuj kota w worku. Zewnętrzny specjalista nie oznacza automatycznie gwarancji profesjonalizmu w podejściu do poufności danych osobowych. A jak możemy Ci pomóc w dbaniu o właściwy dobór podwykonawców? No, praktyczne materiały na temat kontroli procesora znajdziesz oczywiście na naszym blogu. Link na dole w opisie odcinka. Podsumowując, pamiętaj, po pierwsze, kontroluj i na bieżąco odbieraj dostępy do wszystkich systemów informatycznych swoim aktualnym i przede wszystkim byłym pracownikom, szczególnie na platformie PUE ZUS. Po drugie, proces przekazywania danych osobowych z jednej organizacji do drugiej nie zawsze jest taki prosty, jak nam się wydaje. Jeżeli transferujesz dane osobowe do innego podmiotu, odrób pracę domową, przeprowadź dobrą, solidną analizę, czy masz do czynienia z udostępnieniem, powierzeniem, a może współadministrowaniem. Po trzecie, za każdym razem, kiedy outsourcujesz jakiś proces na zewnątrz, nieważne do jak bardzo renomowanego dostawcy, pamiętaj koniecznie o sprawdzeniu, czy dane osobowe Twojej organizacji będą u niego bezpieczne. Brak weryfikacji procesora może Cię drogo kosztować. No a po czwarte, pamiętaj, jeżeli chcesz być na bieżąco z naszymi RODO Newsami, zasubskrybuj nasz kanał. Gdzieś tutaj na dole powinien się pojawić przycisk do subskrypcji i kliknij w dzwoneczek. Z nami najważniejsze RODO aktualności i wnioski z nich płynące na pewno Cię nie ominą. Do zobaczenia. Cześć!